Tu Brzoza, tu Brzoza. Śmigłowiec, zbliżacie się do celu. Znaleźliśmy to! Powtarzam, znaleźliśmy! Zaginione miasto istnieje!
Tedi od dziecka chciał być archeologiem.
Zaczynam wykopaliska przy piramidzie Rolmopsa.
Tedi, znalazłeś swój skarb?
Jeszcze nie! Poszukiwacz zaginionej klepki.
Lamer.
Nie dopisywało mu szczęście.
Nie martw się, kiedyś zostaniesz odkrywcą zaginionych skarbów.
Ale nadszedł dzień, gdy dostał szansę, by stać się legendą.
Ściągnijcie tego gamonia, zanim zrobi sobie krzywdę!
No, prawie legendą.
Jesteś budowlańcem, nie archeologiem!
Wreszcie coś znalazłem! Czuję to!
Co tym razem? Kapeć faraona? Starożytny kapsel?
Odkrycie!
To tylko butelka.
Co?
Chłopcze, nawet jeśli wszyscy już w ciebie zwątpili, pokaż, że się mylili.
To jakiś cytat z klasyki?
Nie, z paktofoniki, ale pasuje, prawda?
Tej wiosny poznacie...
To klucz do złotego miasta Paititi.
Bardzo zakręconego archeologa.
Wyruszam do Machu Picchu.
Wchodzę. Znalazłem zaginione miasto.
I jego odjazdową ekipę poszukiwaczy przygód.
Mamusiu! Piękne przejęcie, Belzoni! Następny przystanek Pustynia Nazca.
Mamy tu problem.
Odkryj nowe pokłady śmiechu.
Ona tańczy dla mnie.
Zarobisz dziób!
Piotr Adamczyk, Małgorzata Socha, Cezary Pazura, Tedi i poszukiwacze zaginionego miasta w trzy D.
Wiesz co, bandażogęby? Kiedyś dorosnę, a wtedy już mnie nie przestraszysz.
Tylko w kinach.